No zajadajcie, kochani. Takie chucherka z was są. Dzień babci i dzień dziadka jest tylko raz w roku.
Babciu, ja zaraz wybuchnę.
Co ty gadasz? Żołądek ci się skurczył. Za moich czasów to staliśmy w kolejce. Jak dochodziliśmy do kasy, to w sklepie już nic nie było.
Wiemy, babciu, widzieliśmy w internecie.
Ja to nawet ostatnio od babci e-maila dostałem.
Co dostałeś?
Babciu, taki list, prawda? Tylko że w starej wersji, nie elektroniczny.
O, to nawet całkiem słodkie, a zarazem śmieszne.
I co ci tam babcia napisała?
Już wam mówię. Kochany Rafałku, przypadkowo usunęłam mój komputer z pulpitu i teraz nie wiem, co zrobić. <laughs> Babcia.
Pomału, pomału. Przeciągnij. Matulu, zniknął mój komputer. No to co? Pokażecie mi te wasze internety?
Tak, babciu.
Tak, babciu.
Ach.
Dobra, babcia, słuchaj. Najpierw trzeba włączyć komputer, tak? Żeby coś robić. Więc kliknij sobie tylko tutaj.
Babciu, co to jest za zdjęcie?
No tak mi się jakoś ustawiło. Najpierw tu coś błysnęło, potem kliknęłam i jest.
Nie no, babciu, no. Ślicznie wyglądasz.
Naprawdę? A wiecie, tak przypadkiem jeszcze mi się wydrukowały 3 kopie. Bardzo proszę, to dla was.
Jakie zdjęcie? Taki portret taki, ojej.
Dzięki, babciu.
Bardzo dziękujemy.
No pięknie.
Nie trzeba było, ale miło.
Dobra, babciu, <laughs> w każdym bądź razie wróćmy do tematu. Tutaj musisz się podłączyć do sieci. Masz taki guziczek, o.
Czy ktoś mówił coś o sieci? Służę pomocą.
Wiesz co, dziadku, jesteś cudowny, ale nie o taką sieć nam chodziło.
Dobra, babciu, słuchaj. Tutaj jest taka strona, zobacz. Tutaj musisz wyszukać każdy przepis, jaki chcesz.
A ja tobie, babciu, pokażę stronę, na której masz wszystkie filmiki świata. Zobacz.
Kliknij suba.
No raczej.
Jesteście wspaniali.
Skoro czarujecie, to może moje małe geniusze naprawicie telewizor. Od paru dni nie możemy go oglądać. Nie wiem, co się wydarzyło.
No dobra. No i już.
Mój bohater.
Zuch chłopak! Moja krew!
Dobra, który z was przyniósł prezent dla babci i dziadka?
Rafał!
Mateusz.
Co? Ty miałeś przynieść prezent! No chyba ty.
No przecież ja byłem po maila na poczcie od babci. To miałeś załatwić prezent.
Dobra, spokój, chłopaki. Dzień babci i dziadka jest co roku tego samego dnia, chciałam powiedzieć. Mogłam się spodziewać, że nic nie przygotujecie. Zaskoczyło was po prostu to święto.
A, czyli mogłaś się spodziewać, to znaczy, że to jest...
Ale kupiłam małego kwiatka.
<gasps> Super!
To twój dzień.
O, to jest dobre hasło dla babci. Zróbmy z niego naszyjnik dla niej.
Dobry pomysł.
A wiecie, co jest jeszcze lepszym pomysłem? Stworzyć arcydzieło malarskie.
Niech będzie.
Nie mamy wyboru.
Tak jest.
Mhm, ciekawe.
No, interesujące.
Chyba zastanawiają się, jakich użyć słów, że im się nie podoba.
Może być.
No nie, no naprawdę bardzo ładne.
Myślisz, żeby zapisać się na Akademię Sztuk Pięknych?
Co? Pokaż to, dziadek.
Ty, to w sumie nie jest takie złe.
Hashtag w szoku.
Co? Atak?
Hashtag dziadek. No ale nieważne. Powiem ci, Rafał, że naprawdę dobra robota.
No, ale ja znowu czuję taki lekki niedosyt, bo mi się wydaje, że babcia jest niezadowolona coś.
No nie, no bardzo ładne, ale...
Ale co? Co jest nie tak?
No nie wiem, jak to powiedzieć.
No powiedz prosto z mostu, bezpośrednio.
Józek, powiedz ty.
A, no dobrze. Ślicznie rysujesz, ale wydaje mi się, że już coś takiego widzieliśmy.
Mhm.
No popatrzcie, kochani.
Mm. Tak mi się właśnie chyba wydawało, że już coś podobnego wam narysowałem.
Brawo, Rafał. Artysta jednego obrazu.
Dokładnie.
Hehe, łatwizna. Liczyć kalorie. To będzie jakieś 50 kalorii. A u ciebie jak tam babcia? Co? Przecież lepimy te pierogi dopiero 2 minuty. Jak ty to zrobiłaś?
Kiedy byliśmy z dziadkiem w waszym wieku.
O nie, zaczyna się.
Nie chcesz, Rafałku, słuchać o naszych młodzieńczych latach? To pooglądamy sobie zdjęcia z waszych młodzieńczych lat.
No i co żeś zrobił?
No nie chciałem, no.
Zawsze musisz coś powiedzieć, nie?
Zobaczcie. Oto Ada w stroju nosorożca i śpiewa, że jest nosorożcem.
Babciu, w stroju jednorożca.
Oj tam.
Mam jednorożca i zjadłabym se tosta.
Ale po co ta zazdrość? Babciu, może masz jakieś zdjęcia, na przykład Mateusza?
Ależ proszę. Mateuszek lat 4 zaklinował się w wiaderku.
O, pamiętam, to było moje ulubione wiadro. A ciekawe, gdzie ono teraz jest.
O, i pan Rafał. Kajtek bez majtek.
Co?
Ale babciu, nie widziałam nigdy tego zdjęcia, pokaż.
Nie, proszę was, nie ma co oglądać, nie ma co oglądać.
No pokaż, babciu.
Już sobie przypomniałem, gdzie jest to wiadro. Kto pójdzie ze mną przepchać zlew?
Ja idę, idziemy dziadku, idziemy, tak.
No my też.
Dziadek! Naprawiłem kran!
Pamiętajcie, aby subskrybować kanał Studio Tymbark.
Wszystkim babciom i dziadkom wszystkiego najlepszego z okazji ich święta.
Pamiętajcie, że w każdy piątek o 17 widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale Studia Tymbark.
<laughs> I serdecznie pozdrawiamy. Pa!
Pa!